Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym kolejnym poradniku na moim kanale i to znowu będzie nowa pozycja na mapie De Mirage. Oczywiście The Inferno chciałem już mówić, ponieważ uwielbiam tą mapę, czyli De Mirage, i na De Mirage'u będziemy sobie e, się uczyć po prostu, jak e, grać na pozycji e, mida, tak? Czyli czy to kryjemy od strony gali, czy to kryjemy od strony okna, czy to też kryjemy od strony konekta. Tak? I tutaj jak należy się zachowywać w takiej sytuacji na tej mapie. No i oczywiście jeśli chodzi o pistoletówkę, to zakupujemy do tego dodatkowo wabik. W każdej rundzie pistoletowej w sumie możecie zakupić taki wabik, ponieważ jest to bardzo, znaczy nie bardzo istotny element w pistoletówce, ale może zaskoczyć przeciwnika, tak? I co mam tutaj na myśli? Oczywiście mam tu na myśli to, że możemy właśnie zdradzić pozycję swoją i tym samym wtedy rzucić decoy i wtedy przeciwnik taki będzie mógł się wcelować w pozycję decoya, niżeli w naszą inną pozycję, tak? Na midzie. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tłumaczenie, jeśli chodzi o tego decoya. No i tutaj w pistoletówce, gdy mamy dobry resp na mida, tak? To też jest bardzo fajna rzecz i zaraz o tym powiem czemu. I oczywiście to jest bardzo dobra pozycja dla snajpera, tak, na midzie, ponieważ mid jest bardzo też istotną częścią mapy, na której musimy bardzo uważać na to, co przeciwnik w danym momencie na midzie robi, jakie granaty rzuca i oczywiście jak musimy na to odpowiedzieć, tak. I tutaj właśnie jeśli chodzi o rolę snajpera, to bardzo snajper się przydaje na midzie, ponieważ jeden strzał oczywiście z takiej długiej odległości, z odległości okna na alejkę, tak, przy tych wszystkich skrzyneczkach na środku, to powoduje, że bardziej będziemy mieli lepszą kontrolę nad midem, niżeli byśmy się posługiwali tylko M cztery, tak? Oczywiście jeden strzał to jest jeden trup. No i tu właśnie ta pozycja na midzie sprzyja bardziej snajperom niżeli riflerom. Znaczy, no tak, karabinom, szturmem niż, niżeli z snajperskim. No i dobra, już nie przedłużając, jeśli chodzi o pistoletówkę, to e, należy zagrać sobie w ten sposób. E, rzucacie na przykład decoya z tej strony, tak? I czekacie, czy ktoś nie wychyla i wtedy na przykład możecie szybko oddać pierwszy strzał. I w tym momencie możecie przejść sobie z tej strony, czy to wygląda, że rzucacie decoya, oddacie strzał, przechodzicie z tej strony i wtedy z tej strony możecie się wcelować na przykład tutaj przy skrzynkach, czy ktoś nie będzie chciał wychylić. W tym, w tym, w tym momencie możecie tutaj sobie oddać jeden strzał, cyk, ukryć się bardziej, tak, na przykład poczekać na e, flesza, gdy, gdy na przykład ktoś się zdecyduje kupić w rundzie pistoletowej na flesza i wtedy poprosić o tego flesza e, naszego kolegę, żeby rzucił na mida i wtedy flash tutaj sobie na przykład górą leci z bombsite'u A i wy w tym czasie możecie się cofnąć szybko i podać info, ilu przeciwników e, jest teraz na midzie, tak, ponieważ tutaj będą chcieli wbić szybko e, na przykład shortem, czy to tutaj connectem, bądź będą chcieli też, gdy nie zobaczymy nikogo na midzie, to będziecie mogli się spodziewać tego, że będzie mo-, możliwość, e, rushu od undergrounda, tak, do B S A, e, do connecta, tak. I w tym momencie nie musimy się tutaj po prostu ustawiać w oknie, ponieważ bardziej nas interesuje, co się dzieje tutaj za tym zakrętem na, na uliczce, czy ktoś nie będzie wychylał. I w tym samym czasie próbujcie właśnie oddać sobie e, pierwszy strzał. Jak zauważycie drugiego przeciwnika, który będzie tutaj wychylał, to już sobie tą pozycję najlepiej odpuśćcie i zajmijcie się po prostu pomaganiem, czy to właśnie e, na bombsite A, krycie connecta z tej strony, tak jak się ustawicie, to spokojnie tutaj was nie widać z apartamentów, więc możecie sobie tutaj stanąć i pomóc naszym kompanom z drużyny, bądź bardziej na bliski kontakt, tak, i patrząc tutaj, czy nie biegną na przykład z undergroundu, tak, i na przykład tutaj szybko zadając im jedną pestką w głowę i robiąc fraga, tak, i wtedy szybko się cofając na przykład na tą pozycję, bardziej tutaj, bardziej schodkowo się wychylając wtedy szybko, gdyby to chcieli nas raszować na B S A connectem i wtedy tak dalej będziecie mogli się tutaj schodkowo wychylać i takiego przeciwnika z bliska, z U S P A czy to z P dwa tysiące trafiać. Ale właśnie jeśli chodzi o Minda, to najlepszym pistoletem jest jednak U S P, ponieważ jest to bardzo dokładny strzał, jeśli chodzi o o oddawanie pestek. I oczywiście z tłumikiem jest to bardziej lepsza broń na taki dystans, jeżeli P dwa tysiące. No i jeśli chodzi o granie pistoletówki, to by było chyba na tyle. Oczywiście możecie też sobie zagrać bardziej agresywne zagrania typu skrót, tak, apartament, skrót undergrounda, czyli piwnic, i sobie po prostu patrzenie, czy ktoś tutaj nie wychyla, tak. Jeśli nikt nie wychyla, a jest info i tak, że jest rushują B, to znaczy, że tutaj na pewno wszyscy mogą być tutaj z tej strony apartamentów i wtedy wy będziecie mogli sobie spokojnie takich przeciwników tutaj zajść od tyłu, tak, od pleców, tylko dając na przykład tutaj strzał, gdy jeśli walczą tutaj, jeśli walczą na w, apar apar w apartamentach i strzelają się z graczami tutaj, którzy są za B S-em bądź za Edwardem tu, tutaj stojąc, wtedy możemy sobie tego przeciwnika spokojnie tutaj stojąc z jednym strzałem w głowę zrobić fraga i tak dalej. Ale to już od was zależy, jaki scenariusz lubicie rozgrywać i na jakiej pozycji. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o granie pistoletówki. Tu żadnej filozofii za bardzo nie ma.
I oczywiście tutaj jeśli chodzi o też szybkie, o komunikację, to jeśli dostanimy szybkie info, że jest B S B, tak, to możecie albo sobie zagrać w ten sposób, że rotujecie normalnie, tak, tutaj z kuchnią, albo po prostu sobie możecie tutaj zrotować, znaczy odbić B S A od strony tutaj shorta, tak, że sobie wchodzicie z tej strony, trochę się upewniacie, że tu nikogo nie ma, że tu nikt nie, was nie raszuje i wtedy się na przykład możecie wcelować tutaj w okienko, pomóc naszym kolegom z drużyny, bądź też tutaj się ustawiając, wcelowując się w tutaj w ławeczkę, bądź też bardziej skracając z tej strony dystans przy ścianie i oczywiście tutaj wchodząc i strzelając się z tymi przeciwnikami, którzy tutaj są z tyłu B S A od strony kuchni. I to by było na tyle, jeśli chodzi o całą pistoletówkę. Tu nie ma w sumie co więcej tłumaczyć, więc przechodzę teraz do dalszej części poradnika i jak należy zagry-, wy-, przy na przykład wygranej pistoletówce, tak załóżmy, co należy kupować na, grając na midzie. No i tutaj należy kupować oczywiście albo to Famasa, ponieważ chcecie jak najlepiej sobie poradzić na midzie, niżeli P M A, tak? Ponieważ P M jest to... Oczywiście jeśli chcecie bardziej zagrać też agresywnie, grając, raszując piwnicę, tak, od strony okna, to możecie właśnie sobie zagrać M P dziewięć, ale jeśli bardziej się obawiacie tego, że będą, będą chcieli raszować przeciwnicy midem, jeżeli właśnie przechodząc od strony undergrounda, bądź bardziej grać, grając statycznie, to wtedy na wychylenie, to wtedy zakupujecie sobie Famasa, tak? I takim Famasem, bądź też Scouta, jeśli chcecie zagrać sobie taniej, e, bardziej ekonomicznie, to Scoutem możecie też sobie spokojnie tego przeciwnika jednym strzałem w ciało e, zdjąć, tak? Gdy nie ma on e, kevlaru, ponieważ nie będzie miał. Będzie e, się starał zachować pieniążki na następną rundę i wtedy w tym momencie możecie albo strzałami w głowę właśnie, jeśli jesteście dobrymi, dobrymi aimerami z, z lunety, to możecie właśnie takim jednym strzałem przeciwnika ze scouta zdjąć, bądź właśnie strzałem w klatkę piersiową, ten, tym samym też możecie jednym strzałem w klatkę piersiową takiego przeciwnika zdjąć. No i tutaj jeśli chodzi o mm, bardziej takie e, zbalansowane e, zagrania, to lepiej kupić sobie FAMAS, tak? FAMAS jest bardzo fajną bronią na daleki też dystans. Jeśli pestkujemy przeciwnikowi w głowę, to spokojnie taką jedną pestką też możemy zdjąć e, strzałem, e, zdjąć przeciwnika, tak? Na przykład strzelając bardziej, żeby być pewny tego strzału, to strzelając najpierw pod głową i wtedy każdy kolejny drugi strzał będzie e, automatycznie strzałem w głowę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o granie na takim dystansie na midzie. Oczywiście jeśli będzie wam, będą wam wjeżdżać, tak, konektem, to też FAMAS się e, równie dobrze spisze.
Tak jak M cztery z tłumikiem w sumie. No i tak, to by było na tyle, jeśli chodzi o granie fulla po wygranej pistoletówce, a jeśli chodzi teraz o granie, gdy na przykład przegramy, tak, rundę, to należy zakupić oczywiście albo pistolet, jeśli chcemy bardziej agresywnie zagrać, czyli pięć siedem, bądź na dwie berety są dobrą opcją i tańszą. W sumie według mnie dwie berety są lepszą opcją, jeżeli pięć siedem, żeby skrócić tylko przeciwnika w piwnicach. Czyli że na przykład kupujecie sobie fam-, e, dwie berety, tak? Skacze... Kurczę, trochę się zablokowałem. Skacze... Co jest? Czemu nie mogę przeskoczyć? A nie, czekajcie. Nie, co jest? O, w ten sposób, dobra, czyli bardziej bliżej. Trochę moment mam drewniany, ponieważ nie jestem rozgrzany, a nagrywam to już e, w sumie drugi materiał po tym poprzednim, e, tego samego dnia, więc tutaj za bardzo nie jestem rozgrzany, ale powinienem, nie? A tak na luźno wam tłumaczę, jak należy się zachowywać i tak dalej. No i tutaj, jeśli chodzi o dwie berety, to fajna pozycja tutaj z tej strony. Możemy takiego przeciwnika, oczywiście strzelam jedną beretą, bo mam nieograniczoną ilość amunicji w magazynku, więc tutaj będzie tylko jedna bereta sobie strzelać. Taki bóg. Nie, nie został jeszcze naprawiony. No i tutaj dwoma beretami sobie spokojnie możemy takiego przeciwnika wyjąć, który będzie miał nawet P M A. Tutaj strzałami oczywiście w głowę i szybko w ciało. I wtedy zabieramy sobie oczywiście, oczywiście klawiszem E, bo ja mam pod E skrzynki, które mi się respią, ale klawiszem E sobie zabieracie tak tutaj broń, którą y, przeciwnik y, sobie stracił, bierzecie, cyk i sobie możecie albo cofnąć wtedy na dalszym dystansie sobie zagrać z tym P M-em, żeby tutaj was szybko nie zrefragowali, albo się po prostu przygotować na dalszą, y, na większą ilość przeciwników, którzy będą tutaj wychylać, tak? I tym samym możemy ugrać sobie spokojnie taką rundę eko. Bądź tam pół eko w sumie, kupując tylko pistolety. Eee, beretki. No i oczywiście jeśli wam, e, jeśli nie przypadacie za agresywnym graniem, bo, ale jesteście dobrymi aimerami na e, daleki dystans, to oczywiście zakupujecie sobie Deaglem i e, Deagla i z Deaglem możecie sobie tutaj takiego przeciwnika prefire'ować w ten sposób i może wam się uda zdjąć takiego przeciwnika strzałem w głowę. Oczywiście też tutaj możecie sobie pokryć wtedy e, apartamenty z pozycji dżungli, tak? Tutaj też pomóc naszym kompanom z drużyny e, skanować na przykład tego, te miejsce, gdy jest tutaj smoke. Na przykład ty tu jest na przykład smoke. To właśnie tutaj jest, e, jak widzicie, takie drewno, tak? I tutaj takie nawet białe widać trochę. Wtedy e, celujecie waszym celownikiem tu na, na połowie tych schodów, tak? I wtedy w ten sposób możecie takiego przeciwnika obić, bądź na przykład trafiając strzałem w głowę takiego przeciwnika zdjąć. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o, pis-, o granie po przegranej rundzie. Właśnie czy to pistoletem, E, no pistolet oczywiście, ale a po wygranej oczywiście, jeśli chodzi o Famasa bądź Scouta, to coś sobie możemy zagrać w zależności od tego, czy preferujecie właśnie bardziej tutaj granie połączenie, połączone z dżunglą, tak? A też możecie Scoutem sobie pokryć, pokryć apartamenty, tak, tu się ustawiając cyk i zdejmując przeciwnika strzałem oczywiście w głowę, jak jesteście dobrymi aimerami z lunety. A jeśli jesteście dobrymi e, aimerami z bliska, tak, to możemy, możemy sobie tutaj spokojnie Famasem pokryć konektor, czy to też e, się ustawić bardziej tutaj z tej strony, tak, cyk, strzelając z tej strony z ciemni, też sobie możemy z takim przeciwnikiem poradzić, który by raszował na przykład tutaj konektem, bądź tutaj oknem. To ta strona jest najlepsza, ta pozycja jest najlepsza, żeby właśnie jednocześnie kryć sobie okno tutaj i konekta. Czyli się chowacie, sprawdzacie okno, czy nie wychylają, wychylacie tutaj, sprawdzacie, czy nie jest w konekcie i tak dalej, i tak dalej. Robiąc taki ruch, tak. I tak dalej. I to by było na tyle, jeśli chodzi o granie e, przegranej rundy bądź wygranej po pistoletówce. I oczywiście możecie sobie zagrać też e, w kolejnym fullu, e, oczywiście grając A W P, e, ale nie kupując właśnie tutaj Famasa, tak, bądź S S G. Na przykład grając agresywnie, to wtedy będzie was stać na awkę. Gdy na przykład przeżyjecie, to jeszcze bardziej będzie to dla was lepsze, ponieważ będziecie mogli też zakupić dane granaty, czy to na przykład flesza, tak, żeby sobie sfleszować daną pozycję, bądź też palaka dodatkowo, żeby, o Jezu, żeby sobie spalić e, pozycję. O Jezu, nie udało mi się. Pozycję e, piwnic, tak? Undergrounda. I w tym momencie na przykład też możecie zrobić taki trik, że jak e, będą rzucać przeciwnicy smoke'a, waszą pozycję, tak? To możecie właśnie sobie rzucić tutaj z tej strony, gdy już leci, tak? Gdy na przykład tutaj leci, leci się, się od, y, odbija, to wy rzucacie, to wyrzucacie Polaka, tak? Potem smoke ląduje z tej strony i wy będziecie mogli sobie tutaj na przykład poprosić o flesza, żeby y, jakiś y, wasz kolega rzucił tutaj górą, tak? Gdzie kryje na przykład apsów bądź e, rampy, fleszuje, czyli zaraz poleci flash z tej strony otworzony, czyli że fleszuje, cyk, wy wychylacie, robicie szybkiego y, quick scope'a i, i strzelacie przeciwnika, który będzie tutaj wychylał z alejki na przykład, albo tutaj. No i to by było na tyle. Oczywiście możecie też sobie, y, gdy macie większą kontrolę y, nad midem. Możecie rzucić sobie palaka tutaj i palić e, całe tutaj e, skrzyneczki z tyłu i przeciwników, którzy będą potem wy się chowacie oczywiście i wychylacie i sobie możecie w ten sposób kolejnego fraga załapać. A oczywiście uprzednio e, po flashu, tak, rzucacie sobie takiego palaka i zdobywacie kolejne fragi w ten sposób. No i ten palak też możecie wykorzystać, jeśli chodzi o smoka, który będzie chciał wykorzystać przeciwnik, żeby wam tutaj zasłonić tą daną pozycję na oknie, tak? No i to by było na tyle, jeśli chodzi o granie A W P na midzie. I co tu jeszcze dużo mówić, możecie, a jeśli chodzi o granie też A W P na midzie, jeśli się wychylacie pierwsi, to najlepiej sobie oczywiście stanąć z tej strony, ponieważ widać was, wam tylko bark i kawałek głowy, tak, i tułowia. Więc z tej strony najlepiej się tak ustawić, że cyk, szybko kucacie, tak, oddajecie strzał, bądź też bardziej się wychylając, ale bardziej ryzykując to, że dostacie prefire'a, tak, z awki. Ale też możecie sobie spokojnie tutaj stanąć, tak, z tej strony tego przeciwnika zaskakując, który by się na przykład spodziewał, że będziecie w tym rogu, a wy będziecie trochę wyżej i was nie trafi i wy tym samym będziecie mogli szybciej zareagować oczywiście. Ale to też jest to też zależy od tego, jakiego respa macie, tak? To możecie zrobić taki trik. Gdy się respicie na przykład z tej strony bardziej, tutaj e, z przodu na mida, to spokojnie możecie sobie tutaj tak biec, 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 tak? Skoczyć, rozbić tutaj, tu szybko kucając, cyk, robiąc e, pierwszego fraga. Bądź jak nie macie zbytnio dobrego movementu i za szybko nie będziecie na tym midzie, to wtedy pokryć sobie z tej strony, tak? Szybko, szybki skok, cyk. I się cofacie, tak? Już nie wychylacie dalej. I wtedy możecie wcelować się tutaj w apartamenty, gdy nie są zasmokowane. Takiego przeciwnika też y, zdjąć i pomóc naszym kolegom z B S A A. Możecie też się y, zająć bardziej y, pomaganiem, tak, wsparciem, tutaj dorzucając y, smoka, bądź flasha, tak, górą na przykład, żeby na przykład gdy już wjeżdżają y, przeciwnicy na Tetrisa, to żeby tutaj oflashować ich i trochę ich zająć y, na Tetrisie i wtedy nasi koledzy mogliby dorzucić palaki, nejdy i tak dalej i się zająć już kryciem B S A A już same, samemu. Wtedy wy już jak zrobicie swoją pomoc, to możecie się zrotować tutaj na schody, tak, i kryjąc sobie już e, na przykład mida z pozycji ticketa, tak, i tak dalej, i tak dalej. A to w zależności od tego, jak, co przeciwnik robi, jakie info dostajecie od waszych kolegów i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj też jest fajna opcja, żeby wam e, pomógł e, kolega z drużyny, bądź random, żeby wrzuca wam tutaj flesza yy, górą, tak? Znaczy z tej pozycji yy, nad wasze okno, na przykład się ustawia z tej pozycji, tak? I robi mały kroczek w, w tył. Taki może już biec dalej sobie na B S A B, a wy w tym czasie szybko się wychylić, tak? Cyk, tego przeciwnika flashowanego zdjąć. Oczywiście. Czyli, że jak to wygląda? Macie tutaj respa, tak, dobrego. I wtedy tak, wybiegniecie, wybiegniecie. Skaczecie tu, cyk, rozbijacie wenty. Pyk. Przeciwnik już będzie na tej pozycji, tak? Za wami i wtedy będzie flashował. I takiego flasha powinien przeciwnik tutaj dostać, gdy będzie wychylał. A żeby to wam udowodnić, to wam pokażę, o co mi chodzi. Czyli że sobie biegnie, biegnie. Pyk, dostaje na chwilę, ale dostaje na tyle, żeby właśnie zostać oszołomionym lekko i wtedy nasz kolega może z takiego fraga spokojnie zdjąć. Oczywiście tego flasha możecie rzucić trochę inaczej, ponieważ źle go rzuciłem. Myślałem, że pamiętam skąd rzucam, ale bardziej tutaj celując na tą antenę, tak? Wtedy ten flash powinien wlecieć bez problemów. Raczej. O, trochę oślepia, ale na tyle, żeby właśnie takiego przeciwnika zdezorientować, wytrącić ze skupienia, wcelowania się w tą pozycję naszą i tym samym my będziemy mogli szybciej go zdjąć. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o granie na pozycji mida z A W P. I tutaj nie ma żadnych innych, e, żadnej innej filozofii. Oczywiście możemy też e, dodatkowo rzucić sobie smoki, żeby pomóc e, naszemu na przykład koledze z gali, tak? Tutaj na przykład dosmogować tą pozycję, żeby sobie wszedł tutaj na... E, a, myślałem, że doskoczę, ale za mało rozbieg miałem. Żeby pomóc po prostu koledze, który jest na gali, tak? Sobie sprawdzić tutaj na krześle, czy ktoś nie jest, tak? Bądź na przykład tutaj sobie trochę sprawdzić i wyżej sobie tutaj wyżej sobie tutaj e, kucnąć, tak, i takiego przeciwnika też zdjąć z M cztery bądź z jakiejś innej broni. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to. I też możemy do, e, dopomóc naszemu koledze, który stoi na schodach, żeby nie dostał pleców od undergrounda, gdzie konektem będą wjeżdżali. To możemy mu do, ten pomóc, rzucając takiego smoka, tak.
Taki smok ląduje sobie tu w konekcie i ten nasz kolega może sobie spokojnie skampić, czy to bliżej sobie tutaj podejść, tak, i na przykład przeciwnika z, z M-ki. No i to by było na tyle, no. Albo po prostu wejść, pomóc nam dodatkowo z mida, celując się w tą pozycję, tak, bądź tutaj. I tak dalej, i tak dalej. Więc y, ja się z wami żegnam i do następnego poradnika, który ukaże się niebawem, ponieważ robię te trzy poradniki w jednym ciągu, w jednym dniu, więc do zobaczenia już na B S B. Nie, przepraszam was bardzo, jeśli się z wami nie żegna, to był żart. <laughs> Taki z, nie z zaskoczenia żart, ponieważ jeszcze nie omówiłem wam pozycji przecież z Connecta tutaj na midzie też jest to nieodłączna część mapy i sektora mapy, jeśli chodzi o środek. I oczywiście też z gali, tak? Jak należy sobie radzić. Oczywiście z gali już wam podsunąłem pewien pomysł, żeby sobie tutaj skoczyć na tę, na tą płachtę, tak? Na górę. I też, ale najpierw przechodzę do tej pozycji z Connecta, czyli że tutaj możecie sobie pomóc rzucając sobie smoka. Na przykład gdy wychylacie, rzucacie sobie smoka z tej strony. Tyk, tutaj was nie widać, wy widzicie wszystko, tak? Przeciwnik was też nie zobaczy, ponieważ to jest taki smok, który tutaj e, będzie widział tylko czapę waszą, ale nie do końca, tak? W tym momencie możecie też sobie oddać strzał z awki, na przykład gdy gracie na midzie, więc tutaj sobie możecie so- zrobić smoka, tak? Czy bardziej, bardziej o, z tej strony i wtedy cyk, przeciwnika wychylając szybko trafić. Albo też po prostu rzucając flesza, tak? Cyk. I wtedy tutaj takiego fleszowego przeciwnika e, zdjąć. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o krycie tutaj z Connecta. Możecie też e, właśnie tego smoka e, poprosić, żeby wam rzucił kolega albo wy sami z tej strony, tak? I wtedy macie tutaj całą e, widoczną pozycję z Connecta, widok na z smoka na e, piwnicę, tak? I tutaj sobie M-ko spokojnie możecie tego przeciwnika zdjąć e, jednego i się cofnąć, na przykład rzucając na tego fleszyka z tej strony, tak? I się wychylając tu sprzed smoka i znowu kolejnego przeciwnika zdjąć. Bardziej agresywne zagranie, ale ja wam preferuję właśnie zagrać sobie bardziej pasywnie, tak? Rzucając smoka, cyk, cyk, tu wychylając, albo właśnie wychylając na mida, rzucając tego smoka tutaj, celując te schody. A, trochę źle mi wyszło. O, w ten sposób. Tak, wychylając te schody, cyk, kasując awki. To by było na tyle, jeśli chodzi o shorta, a teraz wam o, o, o connecta, a teraz wam pokażę, jeśli chodzi o shorta. No i o shorta jest sprawa e, e, prostsza, ponieważ tutaj bardziej gramy na info, niżeli na fragi.
No i tutaj możemy zastosować tak, albo patrzymy sobie, czy nie, doja-, nie dojeżdżają krzesła, tak, z tej strony, tak tutaj migając. I jak na przykład widzimy, że ktoś tam stoi, już, oj, trochę mi wyszło. I dorzucamy sobie tam palaka, tak. Tutaj oczywiście wcelowując się pomiędzy skrzynką a tą ścianą z tej strony. I wtedy jak już jesteśmy w skoku, to będziemy widzieć tą ścianę tutaj, tą białą, tak. I wtedy musicie to trochę potre-, poćwiczyć i wtedy z rozbiegu sobie takiego palaka rzucacie tak w skoku. No i to by było na tyle. I możecie też na początku, tak, rzucając sobie, dobra, załóżmy, że to jest nade, tak, rzucacie sobie tam nade'a, żeby on wybuchł na tej pozycji i wtedy palaka, tak, to bardziej dokładnie oczywiście, tu, z tej strony, żeby on się już spalił totalnie, tak, żeby nie, tą małą ilość H P, co mu zostało, żeby po prostu go zniszczy, zniszczył ten mołotow do końca, jeżeli ten nade. No i e, tutaj możecie też się ustawić, e, czy to stawką, gdy na przykład macie dużo awek, to możecie też zagrać z a, awką na gali, tak, tutaj się wcelowując, nie oddając też e, strzał. Możecie też tutaj mm, nie palić tamtej pozycji, a bardziej się zająć tutaj underem, gdy na przykład słyszycie, że biegną schodami, to możecie sobie odbijając od tej płachty tutaj pod kątem do tego przeciwnika tutaj opóźnić, tak, wejście jego, bądź spalić, gdy na przykład tam patrzy okno. No i do tego możecie sobie, e, kurde, źle. Do tego, że sobie możecie odbijając, kurde, nie tak. No kurczę, nie uda mi się teraz. Dobra, nie, nie, nie było tego. Po prostu sobie możecie doflaszowując mida, tak, cyk, wychylając szybko tutaj przy tym murku, wychylić sobie, agresywnie zagrać. Bądź też flesza, tak, dawać na mida waszemu, waszemu koledze, żeby tutaj jak na przykład stoją, to żeby ich tam trafił. O, bardziej tak dalej, tak, żeby tutaj, gdy ktoś stoi, to też dostał one way'a tutaj przy tym murku, żeby wybuchał. Czyli, że bierzecie sobie flesza, tak, cyk, celujecie sobie tutaj nad skrzynki i tak w biegu sobie możecie rzucić pyk, nie? I tutaj on się zleje z dywanem też, to jeszcze lepiej jest. Oj, trochę się odbił. O, to nie, to źle, to musi się odbić od tego, od tej krzywizny, czyli celujecie na skrzynki i tutaj na krzywiznę. A to był ten.
Coś takiego, nie? No tak, no taki ładny, musicie się pouczyć trochę więcej. Ja tak pokazałem na szybko. Czyli cyk, cyk. O, teraz już chyba lepiej, bardziej z pod ściany. No trochę oślepi, jak tutaj bardziej, bardziej będą bliżej, to wtedy dostaną. No i co? I co jeszcze mógłbym wam pokazać, zaproponować? Oczywiście możecie zagrać z kolegą, tak? Tutaj smokujecie sobie na przykład. I tutaj jest Tutaj jest buścik, tak. Tutaj możecie się ustawić na smoka, wtedy was przeciwnik nie wyczai. Nie będzie się was spodziewał, że tu stoicie. A jak bez smoka, to możecie sobie tutaj to pozycję też patrzeć, bądź tutaj e, ławkę, tak, czy ktoś tutaj przy ławce nie jest. To też spokojnie możecie tego przeciwnika wyciągnąć, tu się ustawiając też. No oczywiście e, możecie zagrać sobie e, też, e, ty smokujecie, tak? Z tej strony, to możecie sobie właśnie zagrać to tutaj i sobie przykryć, e, nie patrząc już na mida, sobie przykryć tutaj e, underground, gdy na przykład będą często rushować, bądź też właśnie możecie e, tu zobaczyć, czy ktoś nie jest pod oknem, tak, go zdjąć. No to już od was zależy, jak e, kryjecie na gali e, pozycję mida. No i oczywiście możecie sobie zrobić takiego flasha. Cyk. Wtedy ten flash na pewno oślepi przeciwników, którzy są na midzie i na blisko. Wtedy możecie sobie tutaj wychylić, na przykład e, trafić z M-ki. No i to by było na tyle w tym poradniku, jeśli chodzi o mida, i do zobaczenia już wtedy na B S B. Cześć!